Have fun, guys, your Darek.
Jesteśmy w drugim półfinale bonus turnieju. I mamy na pierwszym planie, ładna piłka Wacka. Na pierwszym planie mamy Tadeusza Gębusia ze Zgorzelca, a w głębi kortu Wacław CZESNOWSKI, również Zgorzelec. 3-1 prowadzi Wacek. Na nich czeka już finalista Kamil Rybak. No i pytanie tylko, z kim się Kamil spotka. O Jezu, jaka chanina. Brawo Wacek, brawo Tadeusz. Wymiana spektakularna, co najmniej. No i z tego 3-1 mamy cały czas 3-1. Pytałem 10 minut wcześniej, jaki jest wynik. Było 3-1, teraz jest 3-1. Więc panowie sobie tutaj ostro pogrywają. Ostro w cudzysłowie. Ale czasami też bywa ostro. Uuu. To było ostro w aut. Na korcie centralnym hiszpańskim widzimy, rozgrywają się półfinaliści. Paweł Skoczek, w głębi Tomasz Fuchs. A my wracamy do półfinału bonus turnieju. Piłka na 4-1 dla Wacka i niestety. No i to tak będzie się toczyć.
No i mamy znowu piłkę na 4-1. Bonus turniej w fazie półfinałowej gramy normalnego, standardowego seta. No i tak będą sobie grać. No i chyba zostawimy ich tutaj, bo tutaj będzie jeszcze długa przerwa.